Jak to się tak naprawdę zaczęło, Kasia?
To zawsze jest najtrudniejsze pytanie, bo nigdy nie ma takiej granicy, gdzie się mówi, że to się zaczęło albo tego nie było. Ja pierwszy raz byłam w Ugandzie po 5. roku studiów, w 2010, jak się nie mylę, roku. I wtedy zrozumiałam, że jest to taka rzecz, którą warto robić i którą warto powielać, kontynuować. Że nawet jeśli, ja wtedy byłam studentką i zauważyłam wtedy, że nawet jeśli jest się studentem i nie ma się takiej jeszcze prawa wykonywania zawodu i pełnej wiedzy, być może medycznej, ale zawsze jest to o wiele więcej niż miejscowi pielęgniarze, którzy tam pracują i są w stanie pomagać. Dlatego warto, żeby studenci tacy zaawansowani tam też jeździli i współpracowali z tymi miejscowymi. Potem w czasie doszedł pomysł, że tak naprawdę najbardziej tam brakuje pomocy specjalistycznej i opieki specjalistycznej, szczególnie chirurgicznej i operacyjnej. Stąd kolejny pomysł, żeby przygotować taką wyprawę specjalistyczną, czego owocem była nasza ostatnia podróż do Czadu.
Mhm. A jeśli chodzi o całe Medici Homini, to też nagle to się jakoś tak pojawiło, czy stopniowo?
Tak. I właśnie wtedy po tym moim powrocie z Afryki studenci zaczęli się odzywać i się pytać, czy to można, czy to naprawdę jest realne, czy to naprawdę jest możliwe. Władze naszej uczelni Collegium Medicum w Bydgoszczy też się dopytywały, czy można by to zrobić na większą skalę, żeby powielać ten pomysł. I tak jak mówię, biorąc pod uwagę moje doświadczenie, że zawsze mi się wydawało, że warto i że ta pomoc naprawdę jest ważna i przydatna, dlatego powstał projekt, który miał za zadanie przygotowywać studentów i ich wysyłać w kraje rozwijające się, tam gdzie pomoc medyczna jest potrzebna.
Ale wiesz co, Kasia, bo ja na przykład też nie wiem, jak to się stało, że do tej Ugandy pojechałaś. Bo jakby się zastanowić, no to przecież cały problem polega na tym, że to w ogóle nie jest jakaś super łatwa rzecz, żeby wyjechać, bo ten pierwszy raz jest o tyle trudny, że albo musisz być zaangażowana w jakąś misję, która no generalnie musi być gdzieś tam osadzona w jakichś realiach kościelnych, misje, formacje, spotkania, albo po prostu musisz zakombinować tak, żeby logistycznie po prostu tą podróż całą zaplanować, co wymaga czasu, nakładów finansowych, no właśnie tych finansów. I to nie jest super łatwe. To jak to było z tą Ugandą?
A tobie się udało.
Opowiedz. <laughs> Przez te wszystkie lata jakoś też tego się nie dowiedziałem.
Oni powiedzieli potem, że, znaczy ja zawsze mówiłam, że to naprawdę jakiś przypadek się złożył, no bo zwykle tak jest, oni mówili, że nawet nie przypadek, to się nazywa opatrzność, jakkolwiek to nie nazwiemy, to tak było, że to nie było planowane. Mi się zaczynały wakacje i miałam jakieś 3 tygodnie, gdzie wiedziałam, że chcę gdzieś wyjechać i wtedy dostałam kontakt po prostu przypadkowo właśnie do misji w Ugandzie i przez te 3 tygodnie, w międzyczasie jeszcze zdążyłam zdać egzamin z interny.
Ale pojechałaś ze swoją forsą na przykład, tak?
<laughs> Bilet płaciłam ze swoich pieniędzy, ale całą resztę znaleźli się ludzie, którzy tak samo spontanicznie dużo mi dołożyli, bo nigdy w życiu nie było to planowane, więc to nie jest tak, że ja na to zbierałam przez 3 lata życia, tylko że faktycznie spontanicznie po prostu oni mi wtedy pomogli i bardzo mocno wsparli.
Mhm. To też jest w ogóle zabawne, bo za każdym razem się wielu ludziom wydaje, że na takich misjach to się albo zarobi, albo przynajmniej nie straci, ale biorąc pod uwagę, że nawet my ostatnio w Czadzie mieliśmy wsparcie finansowe MSZ-u, no to i tak finansowo to ja byłem do tyłu, no bo nie pracowałem, a jak nie pracowałem, to nie dostaję pieniędzy, ale dodatkowo każde z nas i tak tam włożyło własną kasę, więc
Poza tym, co się dostanie, trzeba mieć gdzieś tam coś jednak odłożone. A w sumie ile takich wypraw już się odbyło?
Dla mnie to była 5. wyprawa.
A ty byłeś po raz pierwszy i jak wspominasz?
To jest właśnie to najczęściej pojawiające się pytanie, no i jak było? Więc ja już mam taką właściwie prawie że przygotowaną formułę, która z jednej strony jest trochę wyświechtana, z drugiej to też się nabijam trochę, bo nikt nie jest przygotowany na to, żeby coś zabrzmiało górnolotnie z głębi serca i w ogóle fantastycznie, ale na szybko odpowiadam zwykle gdzieś tam przywódce, że było bardzo ciężko, ale było cudownie i to właściwie no właśnie to górnolotnie teraz będzie, że to jest naprawdę bardzo ubogacające. Bo oczywiście w trakcie się tego chyba nie docenia, ale się wraca i wraca się myślami, tęskni się za pewnymi miejscami i wydarzeniami. Jak ja wróciłem, Kasia jeszcze została w Czadzie, to mi na przykład tęskno było za Afryką. Pomimo tego, że było brudno, gorąco, lepko, nie można było prawie że żyć, to ja tęskniłem. I to w ogóle jest coś takiego trudno definiowalnego. Może to to, o czym wszyscy inni wspominają, to, że Afryka ma coś takiego magicznego, magnetyzm, który przyciąga.
Alicja Rymaszewska, która niedawno wróciła właśnie z Jamajki, mówiła, że tęskni tam za ludźmi, że ci ludzie praktycznie nic nie mają, a potrafią się tak cieszyć z życia, coś niespotykanego u nas.
To zawsze jest fajne w takich wyjazdach długoterminowych, tak jak my jedziemy tutaj 6 tygodni, to też jest dużo czasu, a 3 miesiące to już w ogóle, gdzie my mamy czas na to, żeby nawiązać współpracę i nawiązać przyjaźnie, że my potem wracamy i my się znamy, my znamy jakieś tam swoje przyzwyczajenia z tymi miejscowymi pielęgniarzami, szczególnie czy z miejscową ludnością, gdzie jesteśmy z zupełnie różnych kultur i na początku dla nas wszystko wydaje się takie dziwne, zaskakujące, a potem po tych 3 miesiącach my już naprawdę się znamy i jesteśmy do siebie przyzwyczajeni i się akceptujemy.
Bo wiesz co, Kasia, bo ja się zastanawiałem, że to jest tak naprawdę ten moment, kiedy ta inność, no bo jak się przyjeżdża i się ma do czynienia z inną grupą osób albo z innymi zachowaniami, to ocenia, że oni są inni.
Myślę, że to jest ważne.
Mogą być fajnie inni, czy też nie fajnie inni, albo po prostu inni, a po pewnym czasie zdajesz sobie sprawę, że to jest właściwie ich normalne życie. W jakiś tam sposób zaczynasz też to akceptować. To, gdzie oni siedzą, jak jedzą, co piją, to też się staje właśnie takie zwyczajne. I to też mówiłem, jak byłem w Czadzie, że jak się jest na przykład w Polsce teraz i ktoś mi powiedział, że moje mieszkanie na kredyt hipoteczny zostałoby mi zabrane, mój samochód w leasingu by mi zabrano, to bym sobie pomyślał, Jezus, masakra, to nie można żyć, co by się wydarzyło. A tam w Czadzie sobie uświadomiłem jedną rzecz, no co, może mi zabrali? No, kurde, no spoko, nie? Da się naprawdę żyć, można po prostu i I to nie dlatego, że inni mają gorzej, ale dlatego, że się okazuje, że mają normalniej. No i właśnie to jest ta inność, kiedy staje się normalnością. To dla mnie to było takie coś ciekawego.
A dlaczego akurat Afryka? Dlaczego nie próbujecie pomagać gdzieś bliżej?
Znaczy, tak naprawdę z Medici Homini nie próbujemy, bo znaczy bliżej. Jedziemy tam, gdzie jest zapotrzebowanie, czyli zawsze, jeżeli nawiązujemy współpracę z jakąś placówką, to dla mnie najważniejsze jest pytanie, czy to jest potrzebne naprawdę, czy to, że nie chcemy tam jechać na wolontarystyczne wakacje. Także byliśmy w Indiach, byliśmy w Nepalu, byliśmy, teraz dziewczyny były na Jamajce, także to są różne miejsca świata. No ale nie ukrywajmy, że naprawdę no, Afryka jest tym miejscem, gdzie ta pomoc jest najbardziej potrzebna.
To się zastanawiam, żeby ciebie nie obrazić i nikogo, bo chyba nie mamy pojęcia, wiesz co, znaczy,
To znaczy, chodzi mi o to, że przeciętny Polak może zadać sobie pytanie, okej, dobra, to dlaczego nie pomagacie w Polsce, nie próbujecie gdzieś jeździć po jakichś przytułkach, ludzi bezdomni, dlaczego akurat Afryka?
bo to, <clears throat> nie, bo właśnie chcę to powiedzieć właśnie, powiedziałem, że nie chciałbym nikogo obrazić. <coughs> Myślę, że większość osób nie zdaje sobie sprawy, że to, co oni uważają, że u nas jest źle, albo gdzieś tam jest źle, to w takim Czadzie, <laughs> kurczę, no jak wylądowaliśmy, pamiętam w Paryżu, to nie potrafiłem powiedzieć, czy tutaj jest lepiej, gorzej, o ile.
Ja to jak najbardziej rozumiem.
Było tak kompletnie inaczej i tak mocno różnie, że tego się nie da porównać. No w Czadzie tam jest po prostu totalny syf. No to tam nie ma nic, ludzie umierają i ta pomoc jakakolwiek byłaby czymś wielkim. I tak naprawdę okazuje się, że osoby, które mają, nie wiem, pewnie u nas po przygotowaniu na PO, jeżeli taki przedmiot w ogóle istnieje jeszcze, w szkole i potrafią bandażować, to pewnie tam by się przydali. Rozumiesz, to chodzi o to przełożenie. Więc nasi studenci medycyny nawet po piątym roku, no tam są po prostu najwyższą światłością medyczną, jeżeli chodzi o Afrykę. Tam jest naprawdę bardzo źle i to, co nam się tutaj wydaje, że czasem mamy kłopot z ochroną zdrowia, z medycyną.
Z dostępem do lekarza.
Tak, nie, to jest w ogóle nie to. Naprawdę.
Mhm. Planujecie już kolejne wyprawy?
Oczywiście. <laughs> Zwykle jest tak, że zanim wrócimy z poprzedniej, już mamy zaplanowaną następną. W moim przypadku na pewno tak jest.
Wiesz, ja już mam pomysł na kolejny, więc to...
Także teraz będziemy jechać dalej.
Podobno już macie swoich naśladowców w Polsce. Alicja coś właśnie ostatnio wspominała, że była na jakimś zjeździe NFZ-u, tak? I tam wszyscy byli zachwyceni tą waszą inicjatywą. Podobno tworzą już się gdzieś w Polsce podobne grupki, które chcą działać tak jak wy.
Śmiem wątpić na temat zachwytu MSZ-u nad naszą wyprawą, ale to już jest inny temat.
Ja myślę, że jest dużo osób, które chciałyby pomóc, tylko czasem nie wiedzą jak.
Czy to jest właśnie chyba cały, może nawet nie sukces, ale jakby wartość Medici Homini, że dużo jest ludzi, którzy gdzieś czują, żeby się znaleźli w takich warunkach i mogliby się tam znaleźć, ale do tej pory albo brakowało im odwagi, albo kontaktu, albo współpracy takiej namacalnej, że faktycznie można wyjechać i coś zrobić. I my tutaj w Bydgoszczy udowodniliśmy, że to jest możliwe, że po pierwsze jest zapotrzebowanie, a po drugie ta nasza pomoc jest realna, jest faktyczna i jest odtąd dotąd, że to nie jest jakieś malowanie palcem po wodzie, tylko że faktycznie jest to prawdziwa pomoc medyczna.
A jeśli chodzi o gromadzenie środków na te wasze wyjazdy, jest teraz troszeczkę łatwiej, jak było na początku?
Tak myśleliśmy, że tak będzie, mając już pewne doświadczenia, zdjęcia, opowieści, historie, ale nie, zawsze jest tak samo trudno.
Czyli musicie też mieć w zanadrzu swój własny budżet, żeby gdzieś pojechać.
Zwykle tak jest.
No, jest tak, no, nie ma co tutaj w ogóle nam udawać.
Jednak w Polsce chyba jeszcze nie ma też takiej kultury pomagania i takiej myśli. Być może dlatego, że wszystko do tej pory było firmowane przez jakieś duże organizacje pozarządowe, znane jak UNICEF, które nie miały bezpośredniego przełożenia na ludzi. My jesteśmy chyba jedną z pierwszych takich organizacji, gdzie faktycznie my jako ludzie tutaj stąd docieramy do tych ludzi tam stamtąd. Tylko że właśnie, nie wiem, polskie firmy czy Polacy jeszcze nie są jakoś tak przygotowani, żeby coś takiego finansować.
Ale bo wiesz, z czego to wynika?
No,
No z tego właśnie, że jesteś nienormalna, tak?
Podobno wszyscy tak twierdzą.
Nie, ale bo wiesz skąd to się bierze? Ponieważ u nas właśnie w Polsce, to co Kasia mówi, nie ma jakby takiej kultury pomagania. Pierwszą rzecz, którą ja usłyszałem, jak powiedziałem Żydom, że pojadę do Czadu, to były zmagania z tym, co ludzie myślą na ten temat, tak? To, że jestem nienormalny, że mi odbiło, o co mi chodzi, a po co, a w ogóle...
Zjedzą ci, zabiją.
No to nawet nie były jakieś takie strachy o konkretne sytuacje, jakiegoś zagrożenia, ale po to, że w ogóle po co, jak, dlaczego, że nie warto jakby pomagać.
Mhm. Totalna abstrakcja.
Więc tak. Natomiast to jest taka pierwsza reakcja chyba wynikająca rzeczywiście z naszego jakiegoś uwarunkowania kulturowego, bo jak wróciłem i opowiadałem, to już wszyscy byli zachwyceni, oczywiście wszyscy popierają. Ten początek myślę, że jest trudniejszy, tak, namówić kogoś, żeby pomógł, żeby to się stało w ogóle realne. Ja ostatnio się zastanowiłem, że gdyby nie Kasia, to pomimo tego, że ja cały czas o tym myślałem, zresztą jak się spotkaliśmy pierwszy raz, to o tym rozmawialiśmy, to koniec końców pewnie bym chyba i tak jakoś gdzieś to odłożył na później, na nie teraz i nie wiem, czy bym wyjechał. Chociaż to akurat u mnie to był taki zbieg wielu wydarzeń, które spowodowały, że wydawało mi się, że to jest akurat dobry czas.
Czyli Kasia jest motorkiem, który cały czas wszystko napędza, tak?
Spirytus.
właśnie zwykle jest tak, że trzeba zrobić ten pierwszy raz. A nad tym pierwszym razem zwykle nie wolno się za długo zastanawiać, bo można spanikować.
A która wyprawa była dla Ciebie najtrudniejsza? I dlaczego?
Teraz ta, ostatnia. I dla mnie to też było zaskoczeniem, bo ja jechałam i nawet już powtarzałam, że no, tam już mniej więcej wiemy, jak to jest i nie będzie rzeczy, które jakoś nas tam przestraszą, zaskoczą.
Ale pierwszy raz znalazłam się w buszu, tak dalekim, takiej dalekiej odległości od wszelkiej cywilizacji. Sama, gdzie przez czas, kiedy nie było specjalistów, bo byli tylko 6 tygodni, faktycznie zostałam tam sama z pacjentami, którzy przychodzili do szpitala ze wszystkim, którzy potrzebowali każdej opieki i opieki, tak naprawdę to była praca dla 6 przynajmniej specjalistów w danych dziedzinach medycyny, a ja tam byłam sama, ledwo co po stażu, z jakąś tam już wiedzą, ale mimo wszystko często było tak, że nie wiedziałam, co robić, a wiedziałam, że coś muszę zrobić. I to było traumatyczne, a im jest dalej od powrotu, tym wydaje mi się, że to było naprawdę trudne. <laughs> Tam na miejscu wydawało mi się, że no pewnie damy radę, przeżyjemy do następnego poranka, bo najczęściej te najgorsze rzeczy działy się w nocy, tak to zwykle jest. A teraz jak to wspominam, to było ciężko. <laughs>
A jakieś takie ciężkie przypadki, które dla nas są totalną abstrakcją, a tam są na porządku dziennym.
No oczywiście całe położnictwo w Afryce jest dla nas totalną abstrakcją przecież.
Położnictwo w ogóle ma to do siebie, że no w Polsce jakby ostatnimi czasy słyszymy bardzo dużo o tych negatywnych zdarzeniach. Pamiętać należy o tym, że tak jak kiedyś ta śmiertelność okołoporodowa była bardzo wysoka, ona wynosiła kilkanaście procent i na przykład co piąte dziecko umierało, no to w Polsce teraz jest tak, że na 10 tysięcy tak umiera jedno i sytuacja jest kompletnie, absolutnie inna i pomimo tego, że nagłośnimy te 5 przypadków i wszyscy o tym wspominają, to tak naprawdę żyjemy w kraju, gdzie ta opieka jest po prostu fantastyczna, a tam jest bardzo źle. No, było kilka przypadków, nie wiem, czy jakby szczegółowe opowiadanie o tym ma sens, natomiast one nie mają szansy zdarzenia się w Polsce. Po prostu no nie ma takiej możliwości i one się nie zdarzą. Jak rozmawiałem z kolegami ode mnie z klinik, to poza tym, że wszyscy znamy z książek opisy pewnych zdarzeń, no to nam starsi lekarze mówili, no tak, ja raz widziałem przy okazji jakiegoś tam wydarzenia, koincydencji kilku nieszczęśliwych wypadków, że rzeczywiście zdarzyło się to i to. No a tam po prostu Kasia miała jeden taki przypadek, ja miałem, jak przyjechałem zaraz kolejny no i <laughs> znaczy z tym położnictwem
I ciężko o tym mówić, tak? Ciężko to tak po prostu zebrać teraz.
tak, bo najtrudniejsze jest w tym wszystkim to, że ja, ale to też im dalej jestem od tamtego czasu, jakby sobie uświadamiam coraz bardziej, bo wtedy po prostu działaliśmy, ale uświadamiam sobie, że znaczy wiesz, ta kobieta, która wtedy była, ona by na pewno umarła, tak? I to nie ma tak, że a może by umarła, może ktoś by jej pomógł. Nie, ona po prostu by umarła. W Polsce jest tak, że mimo wszystko, jak działasz i nawet zakończone spektakularnym sukcesem, to rzadko to jest taka w 100% twoja zasługa i możesz sobie to przypisać. A tam jest tak, że że właściwie możesz.
Tam jest być albo nie być, tam jest system zero-jedynkowy, tam nie ma rzeczy pośrodku.
Tak. Jesteś tam jedyna i pomagasz, więc to jest upiorne. Ale przez to też dla nas, jako lekarzy, to dla wszystkich laików wydaje się dziwne. To jest bardzo ciekawe, no bo w sumie to, ile się tam nauczyliśmy, to myślę, że też jest ogromnym zyskiem dla nas.
A jest tam jeszcze nad czym pracować. Pamiętam, w klubie podróżnika opowiadaliście, że przyszła do was raz kobieta, czy też znaleźliście kobietę, która miała raka piersi i przykładała na tą ranę na przykład krowi placek, tak?
To Kasia miała z tą sytuacją do czynienia wcześniej, nie?
Bądź rękę złamaną po prostu obwiązują jakąś tasiemką, tak? I wierzą w to, że to pomoże.
No tak, oczywiście, no tam mówimy o miejscu na świecie, gdzie nie ma lekarzy. Sytuacji takich, gdzie miejscowi korzystają z takiej szamańskiej medycyny czy lokalnej medycyny jest mnóstwo i myśmy się z nimi spotykali bardziej lub mniej, oni po prostu nie zawsze do nas docierali. Ale tak, to są kraje, gdzie ta medycyna taka tradycjonalna, taka wioskowa jest o wiele bardziej rozwinięta niż medycyna konwencjonalna, bo to są miejsca, gdzie nie ma lekarzy, gdzie nie ma szpitali, gdzie sale operacyjne są w dwóch, może trzech miejscach kraju. Także my mówimy o czymś naprawdę takim ekstremalnym, więc skoro ci ludzie tam na miejscu nie mają możliwości dostępu do lekarza, no to oni korzystają z tego, co mają, czyli z tych swoich szamanów, którzy czy tam z dziada, pradziada znają się na medycynie jakiejś tam zielarskiej, czy po prostu,
Ale bo my tak chrzanimy, no bo o co tak naprawdę chodzi?
no tak.
Jeżeli coś krwawi, to trzeba ucisnąć, tak? Jeżeli podejrzewamy, że coś jest dziwną raną, ma dziwny kolor i mogło być zaczarowane, no to trzeba po prostu zastosować coś na odczarowanie.
No.
Jak rana gnije, śmierdzi i w ogóle, no to można zalepić gliną i tak jak właśnie pierś kobiety z rakiem, która gniła, no to po prostu ona nie miała innego pomysłu na to, jak tylko przyłożyć krowi placek i spróbować jakby no, zahamować ten proces gnicia. Tak jej się wydawało, że tak będzie, tak? Tak jak dziura w drzewie zalepia się, no to...
Także to jest faktem, że taka medycyna lokalna istnieje i tylko na jej podstawie oni tam funkcjonują.
Bo my też zapominamy o jednej rzeczy, że jakby medycyna ta nowoczesna, na której my się opieramy, to ona nie jest niczym innym, jak tylko ewolucją pewnych myśli, poglądów, działań takich mechanicznych, fizycznych, na przykład w położnictwie. To jest tak, że jak dziecko się rodzi i ono musi być wyparte, no to czasem trzeba pociągnąć. I to po prostu zaobserwowano, tak, że jeżeli się ładnie przekręci, pociągnie, dociągnie, no to to zadziała, że później można temu nadać całą otoczkę definicji, jakiegoś akronimu od angielskiego określenia, czy też nazwać czyimś nazwiskiem. No to nie zmienia faktu, że to często są rzeczy, manewry, które ktoś wymyślił, a tym kimś, no to powiedzmy był, nie wiem, 500 lat temu jakaś osoba X. No w Afryce jest tak, że oni są trochę cofnięci w tym rozwoju, albo są po prostu na etapie takim bardzo prostym i podstawowym. Ja coraz częściej oceniam, że to wcale nie jest nic złego, tylko po prostu tam tak jest i już.
Ale co ciekawe, też zaobserwowaliśmy, że oni uwielbiają też różne udziwnienia i że nie zawsze to jest takie logiczne i prostolinijne, jakby się wydawało, że być powinno z racji tego, że to są kraje pierwotne.
Tak.
I często właśnie albo oni sobie dopowiadają różne teorie magiczno-szamanistyczne. No tak.
Kasia, no ale przychodzi kobieta w Polsce, która od 10 lat bierze antykoncepcję i w pewnym momencie, panie doktorze, paznokcie mi się łamią. Tak, i co? No tych tabletek. No to jest też myślenie magiczne, w którym po prostu my funkcjonujemy.
No dobrze.
Oni to trochę inaczej rzeczywiście.
Ale no tak.
Ale oni są urzekający w tym, nie?
Znaczy to jest fantastyczne odkrywanie tego, jak te ich sposoby myślenia się tworzą i jak docierają do różnych rzeczy. No ale to chodzi o to, że to nie jest czasami takie oczywiste i że też ta pomoc nie jest taka, że tak trzeba zrobić, no bo tak wszyscy od zawsze robili, tylko troszkę jednak czasami kombinują w różne strony.
Tak.
Ale jest to ciekawe odkrywanie tego.
A ile kosztują te wasze wyjazdy? Tak jakby teraz, powiedzmy, oglądała nas jakaś firma, jakiś prezes stwierdził, że super, hiper działacie, chcemy wam pomóc. Ile?
To znaczy, to jest trudno powiedzieć, bo jest część kosztów takich związanych z samym wyjazdem i przygotowaniem wolontariuszy do takiego wyjazdu i są koszty związane z takim typowo medycznym sprzętem, który trzeba zabrać.
Jakie to są środki?
I wiadomo, że ta druga część jest droższa i trudniej ją zdobyć, ale zwykle jest tak, że firmy, które produkują sprzęt, one często bardzo chętnie nas wspierają, no bo dla nich to wtedy nie jest taki duży koszt. A samo przygotowanie wolontariuszy, takie żeby właśnie 3 do 5 osób wyjechały na taką wyprawę, tak jak teraz planujemy, na przykład jeszcze raz do Czadu, wyprawę chirurgów, to tak naprawdę potrzebujemy 50-70 tysięcy złotych, czyli w skali różnych projektów to nie jest aż taka duża kwota tak naprawdę.
To są 3 czy 4 operacje, które się wykonuje na przykład w klinice, jeżeli chodzi o wartość taką z NFZ-u, a tam się jedzie i
Tak.
To nie jest też taka abstrakcja, a jednak
pomaga się.
Nie, to nie jest abstrakcyjne.
jest problem, żeby to zdobyć.
Jasne.
No dobrze, a teraz jak wyglądają wasze plany na przyszłość, jeśli chodzi o wyloty w dalekie kraje?
Gwatemala. Nie możemy o tym mówić?
W październiku?
No chyba w październiku.
Wyruszasz właśnie w tamte rejony?
Lecimy razem z Kasią i jeszcze z kolegą, który jest fizjoterapeutą, do Gwatemali. Trochę nam się spieprzyła sytuacja, jeżeli chodzi o finanse i będziemy musieli pokombinować właśnie a propos pieniędzy, skąd zdobyć pieniądze. Natomiast mamy kontakt z firmą, która tam pracuje i Gdzieś w górach wysoko zorganizowany jest tam obóz dla górników zajmujących się odkrywaniem, to jest w sumie nikiel chyba, prawda? Niklu. No i tam jest mnóstwo wiosek naokoło, ale lekarzy tam brakuje oczywiście i oni potrzebują bardzo tej pomocy, a więc tam pojedziemy i spróbujemy pomóc. Będzie to łatwiejsze pewnie niż Czad, ale
Brzmi, że będzie tam wręcz przyjemnie, nie trzeba będzie się zmagać z codziennością, tak jak to było w Czadzie, z takim codziennym przetrwaniem. No tam po prostu.
A co zresztą? Macie już też jakieś deklaracje od pozostałych uczestników poprzednich edycji?
Nie, nie. Druga wyprawa to planujemy drugą wyprawę specjalistyczną znowuż do Czadu. Tym razem ma jechać profesor Jackowski, on jest profesorem w Toruniu, profesorem chirurgii i razem z innymi profesorami chce przygotować taką wyprawę nastawioną tylko i wyłącznie na operowanie. I to będzie prawdopodobnie w styczniu. Poza tym wyprawy ambulatoryjne studentów, które będą w Zambii w wakacje tego roku, dalej w Ganie oraz na Madagaskarze.
zyski z takiej wyprawy są tak naprawdę dla wszystkich i wydaje mi się, że każdy zyskuje coś innego. Tak się zdarzyło, że jestem nauczycielem akademickim. Ja mam naprawdę głębokie przekonanie, że i gdyby ode mnie to zależało, to uważam, że zanim ktoś zostanie lekarzem, to powinien przynajmniej raz pojechać na taką wyprawę. Z kilku przyczyn. Raz, że kwestia emocji, optyki, zmiany patrzenia na pacjenta, na to, czym jest medycyna, jest tą priorytetową rzeczą. A po drugie, tak już technicznie, tam można zobaczyć, usłyszeć takie choroby, takie schorzenia, o których się tylko czyta w książkach i to nie jest żadna fikcja, u nas już zostały totalnie wyeradykowane pewne schorzenia, pewne choroby, czyli ich nie ma, a w tych krajach rozwijających się one nadal istnieją. A więc gdyby to ode mnie zależało, to zawsze by jechał specjalista, jechałby stażysta albo ktoś, kto rozpoczyna rezydenturę, taki lekarz w trakcie specjalizacji i na pewno student. I uważam, że to jest tak naprawdę największa inwestycja, bo po prostu taka osoba będzie na 100% lepszym lekarzem, na pewno będzie lepszym specjalistą. To o tym jestem głęboko przekonany.